Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto z truskawkami, taki sernik na biszkopcie z galaretkami. Ciasto ładnie wygląda, jest kolorowe, takie wiosenne i bardzo smaczne. Uważam, że nie jest trudne w przygotowaniu. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Nie trzeba przepisywać składników z filmu, wystarczy wejść na stronę Małej Cukierenki. Biszkopt. Do czystej, suchej miski przekładamy białka i ubijamy mikserem. Dodajemy cukier i jeszcze przez chwilę ubijamy, aż masa stanie się gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i jeszcze miksujemy na kremową masę. Do mąki dodajemy proszek do pieczenia i krótko mieszamy. Przesiewamy na gotową pianę z jajek. Dokładnie mieszamy szpatułką. Gotowe ciasto przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i wyrównujemy. Blaszka ma być tak wyłożona, aby papier wystawał trochę poza brzeg blaszki. Jest to ważne. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 160 stopniach na funkcji termoobieg przez około 25 minut. Po wyjęciu z piekarnika odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Przygotujemy galaretki. Obie czerwone galaretki przekładamy do miski i zalewamy gorącą wodą. Mieszamy, aż galaretka się rozpuści. Odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Od razu przygotujemy sobie również żółtą galaretkę. Obie galaretki przekładamy do miski, również zalewamy gorącą wodą i mieszamy, aż galaretka się rozpuści. Odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Na koniec rozpuszczamy zieloną galaretkę, tak 20 minut po tym, jak rozpuścimy czerwoną. Ważne jest, aby obie galaretki nie zaczęły tężyć w tym samym czasie. Dlatego musimy zrobić taką przerwę. Obie przekładamy do miski, zalewamy gorącą wodą i mieszamy, aż galaretka się rozpuści. Ostygnięty biszkopt ostrożnie wyciągamy z blaszki, ściągamy papier do pieczenia i papier wkładamy z powrotem do blaszki.
Biszkopt z wierzchu troszkę wyrównujemy, odcinamy przypieczoną skórkę. Dzięki temu krem będzie się lepiej trzymał biszkoptu. I biszkopt wkładamy z powrotem do blaszki. Składniki do nasączenia mieszamy i nasączamy biszkopt w blaszce. Skończymy krem. Truskawki przekładamy do blendera i miksujemy na mus. Do dużej miski przekładamy gotowy ser na sernik, dodajemy serek waniliowy, cukier puder i 2 łyżeczki ekstraktu waniliowego. Mieszamy mikserem do połączenia składników. Gotową masę serową dzielimy na dwie części. Odważamy około 500 g masy serowej. I do tej mniejszej ilości masy serowej dodajemy zmiksowane truskawki. Mieszamy mikserem na średnich obrotach do połączenia składników. Następnie tak w trzech partiach dodajemy ostygniętą czerwoną galaretkę. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem do połączenia składników. Jeśli masa wyjdzie nam bardzo rzadka, możemy ją tak na około 3-4 minuty wstawić do lodówki. Masę truskawkową wylewamy na przygotowany biszkopt w blaszce i wyrównujemy. Wstawiamy do lodówki na około 15 minut, aż masa stężeje. Do pozostałej masy serowej dodajemy ostygniętą zieloną galaretkę i mieszamy krótko mikserem do połączenia składników. Masę wylewamy na ciasto w blaszce i wyrównujemy. Na wierzchu układamy truskawki.
I ciasto wstawiamy do lodówki, aż masa zielona stężeje. Na koniec na ciasto wylewamy żółtą galaretkę. Najlepiej, jeśli żółta galaretka będzie delikatnie tężeć. I dzięki temu, że papier do pieczenia wystaje trochę poza blaszkę, wszystko nam się ładnie zmieściło. Ciasto wstawiamy do lodówki na parę godzin, najlepiej na całą noc. Gotowe, dobrze schłodzone ciasto wyciągamy z blaszki. Usuwamy papier do pieczenia, możemy sobie przy tym pomóc nożem. I nasze pyszne, kolorowe ciasto z truskawkami jest już gotowe. Wygląda fantastycznie, jest bardzo smaczne, nie za słodkie. Bardzo polecam.
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.